Cześć, witam was bardzo serdecznie w takim odcinku bonusowym. Jest ze mną Paulina. I co my tu mamy? Budujemy coś. Pokazać czy nie pokazać? Hej, Paulina, żyjesz?
No tak, tylko że ja tutaj, kurczę, nie słyszę, co ty mówisz za bardzo. W każdym razie mamy wam do pokazania coś pięknego.
Dobra, to może inaczej. E, budujemy coś koło tego wąwozu. Nie wiem, może tam na urywkach będzie widać, tutaj też coś widać. Tam jest skończona tamta budowla, nie pokażemy. No i Japan zamiast y, budować z nami, sobie wybudował taki mały domek. Y, no, <laughs> taki mały domek, no. No i <laughs> no to stwierdziliśmy, że to jest kuweta J4pana, nie?
Tak.
No, kuweta J4pana, y, Paulina sobie tutaj dobudowała takie tory.
No.
No i teraz motyw jest taki, że no mapa jest zapisana, jest kopia zapasowa. Ale <laughs> jako że to jest kuweta J4pana, to idziemy zniszczyć jego domek tam. <laughs> Zbudować taką kuwetę. <laughs> I zobaczymy, jaka będzie reakcja jego na, na kuwetę J4pana. Także wrzucę to tam za jakieś dwa dni. W sumie, nie wiem, dzisiaj mamy sobotę, to ja wrzucę to w poniedziałek. Japan chyba do tego y, momentu będzie na serwerze. I zobaczymy, <laughs> jaka reakcja będzie, nie? Tylko ja mam nadzieję, że, że, że się to zapisało tak naprawdę dobrze mi, że ta kopia zapasowa jest dobra. Ty, bo tu, o, tu jeszcze fundamenty są jakieś. Ty, bo ja... Oni już będą na pewno wiedzieć, co my tam budujemy. To jest... Dobra, to my tak szybko yy, rozbiórkę robimy. Może jakoś tam się to wam przyspieszy. Może nie. Ale masakra. Bo oni tam widzą, co my budujemy. Masakra. To on więcej tych klocków nie mógł sobie nastawiać. Tego nie można jakoś szybciej niszczyć.
No, tak trochę.
No, zaraz będzie kuweta Japan.
Jezu, właśnie rozwaliłam jego <laughs> skrzynkę i trochę mi się rzeczy posypało.
No. Czekaj, bo tu w sumie jeden poziom trzeba na... <laughs> na kuwetę.
Aj. Ty czekaj, bo... Nie. Nie tak jak to się robiło.
A nie możesz tego właśnie jakoś tak rozwalić, tak, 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 za jednym razem?
O, dobra, czekaj, mam, mam ten, mam różdżkę taką. Yy, wezmę odtąd. Yy, a tam wziąłem. Czekaj, bo tu grzyb jest, to żeby grzyba nie usunąć, bo żeby żeśmy nie płakali. Yy, wezmiemy w sumie dobra, dotąd. Yy, tak to było? Oj nie. Tak to było? Oj, dobra.
O, dobra.
Mamy <laughs> mniej do niszczenia. No.
No.
Japan pewnie się cieszy.
Ale będzie jazda. No na pewno.
Oj, tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Dobra, to wam nie będziemy przyspieszać, bo nie ma co. Wow. Ty, a to teraz wejście będzie do kuwety. No, będziecie potem oglądać z tej budowy tamtej, co, co tam budujemy. To zobaczycie, jak do tego doszło. Co się z kuwetą <laughs> J4pana działo. No dobra, no to my to szybko budujemy.
Ale ja, ta kuweta jest bardzo pojemna po prostu.
Tak.
Pomieściła nas wszystkich. Tak.
Kuweta, kuweta J4pana jest pojemna. To już możemy wam powiedzieć. Na pewno. Co tam niszczysz?
No.
Tam dach jeszcze został.
No. Ale to będzie piękne.
Ty, bo Japan miał jutro schody robić, nie?
O, o dziesiątej, no.
<laughs> O dziesiątej. Chłopak się wnerwi, to schodów nie, nie zrobi.
Ale ej.
No co ty?
Kurde, ja nie wiem, czy wtedy będę, ale masakra.
Co ty niszczysz tutaj? To co ja postawiłem, to ty zniszczyłeś.
To ja nic nie... Nie niszczę nic.
Jak to nie?
Co ty mi tu... No nie. Tu ładnie buduję.
Dobra. Mm.
Chociaż
Dobra, to ja już robię kuwetę. Czekaj, jak on miał to zrobione?
się zrobisz.
A. Ojej, spadło mi się. Jakoś tak miał ją zrobione. E.
No ty się nie śmiej, slicli, to jest bardzo zaawansowana budowla. <laughs>
<laughs> To... Są, są drzwi. Mogę, no nie mogę. Daj pan światło, jakieś swoje światło. Czekaj, mu tu doprowadzimy do kuwety.
Wow!
Teraz jakiś dach tam był, nie? Czekaj, ja jeszcze coś mu dorobię.
Czekaj, jeszcze było jedno pięterko z ciemnego. Znaczy jedna, jedna ten.
Dobra, ja, ja coś mu dorobię. Jako, że kuweta to będzie miał...
No właśnie.
Nazwijmy, no, że to jest piasek, no nie deszcz. I... Cichutko, cicho. Kuweta trzeba.
Czekaj, czekaj, ja idę sobie przypomnieć, jak tam był dach, bo ja już nie pamiętam po prostu. To jest... Ym... <clears throat>
No. Dobrze jest, z kuwetą. Eee.
A nie, czekaj, dobrze było, rozwal tamtą. <laughs>
Przyjdziesz, będziesz rozwalać coś tam.
Tą trzecią. Dobra.
Dobra, to jest piasku troszkę nasypiemy.
<laughs> No, jeez. Okej.
Ma piasek. Ciekawe, czy zrobię schody już. Może by ładniej było tutaj takie coś. O. To jest jeszcze jakiś... Eee, tabliczka. Gdzie jest tutaj tabliczka? Kuweta J4pana.
O. Mm. <clears throat> Dobra. No to zobaczymy, jak to tam będzie. Mam tylko nadzieję, że kopia zapasowa jest w dobrym stanie. I to, to, to wszystko? No nie, jeszcze dalej miał. A tutaj, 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 co i tutaj tak miał? Coś takiego? Nie, tak, o tak było.
Tak, no, tak miał.
Dobra, jest. Kuweta J4pana. Dobra, piasku wystarczająco dużo jak do kuwety. No i kuweta J4pana jest pojemna. No.
Ej, to jest piękne.
Kuweta J4pana, tak. Dobra, no to, to chyba wszystko, co chcieliśmy sobie tutaj zrobić. Zobaczyć, jaka będzie reakcja J4pana.
Nie no, czekaj, coś mu zrobimy ze starego domku.
No co się stało?
O. O, będzie miał dynię.
Okej. Mm. Jak wam się podoba kuweta J4pana? Co to jest? Ty. A tu jeszcze jego dach, stary. Dobra, już nie ma. Mm, kuweta J4pana.
No.
Jest to bardzo ładna budowla.
Sądzimy, że jest urok
Tak, jest to <laughs> bardzo ładna budowla. Yy,
i w ogóle architektury <laughs> i wszystkiego.
tak. Japan się bardzo przy niej postarał, więc został wynagrodzony. <laughs> Bo jak się jemu spodoba, będzie chciał sobie to zostawić. O nie. Dobra. Czekamy jeszcze kilka godzin, będzie dziesiąta. No to może nie za, za kilka, ale no będzie dziesiąta. <clears throat> Zobaczymy, co Japan zrobi. No dobra. No to... Czekajcie, tutaj schodek powinien być. Oj, nieźle, kuweta była zrobiona. A, glancyś. Czekaj, dam mu świeczkę na górze, bo niech ma, nie. Dobra. <clears throat>
No pewnie, no.
Dobra.
No.
No dobra, no to oto tym pięknym akcentem myślę, żebyśmy zakończyli ten głupi, głupi materiał wideo. Czekamy na J4pana.
Tak. No.
Dobra. Mm, tylko żeby kopia zapasowa zadziałała potem. Dobra, no to cześć.
Pa, pa.